Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani we wstępniaku niedzielnym. Dzisiaj druga niedziela Wielkiego Postu. Ewangelia Marka, 9 rozdział, wiersze 2 do 10. Zaczynamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię o Twojego Ducha, Ducha miłości, Ducha pokoju, Ducha, który nas wyprowadzi na górę przemienienia i pozwoli nam spotkać się z Jezusem. Przemienionym, uwielbionym, tym, który jest zmartwychwstałym Panem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Tekst dzisiejszy, tak jak mówiłem, to Marek 9 rozdział wiersze 2 do 10. Posłuchajcie, Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe. Tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty: jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich. A z obłoku odezwał się głos, to jest mój synu, umiłowany jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli, przy, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim syn człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozpowiadając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Kochani, dzisiejszy topos to oczywiście Góra Przemienienia. Góra Przemienienia, którą dzisiaj znamy. Ci, którzy byli w Ziemi Świętej, wiedzą. Ci, którzy nie byli, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę internetową Góra Przemienienia. Zobaczcie, jak ona wygląda. Są piękne zdjęcia na okoliczne, na okolice itd. Dzisiaj, Góra Przemienienia, słuchajcie, to. Góra, którą się zdobywa busikami, takimi, które pędzą po serpentynach, najgorzej jest, jak zjeżdżają w dół, kiedy grzeją się te, huczą te skrzynie biegów stare, grzeją się te hamulce. Jest to ciekawe przeżycie. Droga, która naprawdę jest niebezpieczna. Kiedy już się przybywa, wchodząc na górę przemienienia, widzimy piękne drzewa pieprzowe po lewej stronie, dalej gaj. Gaj oliwny. Widzimy piękną, piękną bazylikę, która została zbudowana. Widzimy piękno okolicy, właśnie kiedy tam wychodzimy na taras widokowy. I naprawdę, wchodząc tam do tej bazyliki, czy wchodząc na taras widokowy, mamy takie pragnienie, by pozostać tam dłużej. Takie pragnienie, jakie miał Piotr i Apostołowie. Rozbijemy tu namioty i zostaniemy. Naprawdę z góry przemienienia. Ma coś ta góra przemienienia w sobie, że nie chce się wracać. Nie chce się z niej schodzić. Pomyślcie dzisiaj o takim topos, takiej górze przemienienia, z której nie chce wam się schodzić, w której chcielibyście cały czas pozostać. Gdzie jest takie miejsce w waszym życiu? Myślę, że to by było piękne, gdyby taką górę przemienienia odkryć. Panie, zaprowadź nas w mocy Twego ducha dzisiaj na górę przemienienia, byśmy mogli doświadczyć spotkania z Tobą i byśmy mieli to pragnienie pozostania. Niech nas szczerze i Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Pięknej medytacji Wam życzę.